Proszę, Rarity, twoje ostatnie bagaże.
Tak naprawdę, Spike, to ostatnia partia bagaży jest tam. Czy będziesz taki kochany?
A, jasne, będę taki kochany.
Calusieńki tydzień w tym nadzwyczajnym mieście Manehattanie. W dodatku wszystkie moje przyjaciółki będą tam ze mną.
To oczywiste, że chcemy cię wesprzeć w czasie Wielkiego Tygodnia Mody, Rarity.
Jesteśmy pewne, że wygrasz konkurs.
Nawet sobie nie wyobrażacie, jak się cieszę, że będziemy tam całą paczką. Przygotowałam dla was taką małą niespodziankę.
Co to jest?
<laughs> Ja wiem! Papierowy wachlarz!
Nie, to...
Karciana sztuczka! No wiesz, ja wybieram kartę, zapamiętuję ją, odkładam do talii, a potem ty jej szukasz!
To są bilety na najnowszy musical na Siodłayu!
Masz na myśli farmę na wzgórzu? Przecież bilety na to są już dawno wyprzedane. Czy to możliwe?
Owszem, możliwe.
Och, Rarity, nie musiałaś tego robić, ale skoro zrobiłaś...
Ta podróż zapowiada się super! Z radości aż muszę sobie poskakać!
Chodźcie, dziewczyny! Znalazłam dla nas uroczy hotel niedaleko stacji, w samym sercu tej przepięknej metropolii.
Hej, patrzcie! To ten teatr, gdzie grają farmę na wzgórzu.
Ojej, ale super!
Jej, Rarity, jak ci się udało załatwić bilety na jutrzejszy wieczór?
Dałam parę projektów kostiumografowi, a on ma swoje znajomości.
Super!
Super! Właśnie dzięki temu Manhattan jest taki wspaniały i niezwykły.
Rarity podbija Manehattan.
Jeśli zrobisz dla kogoś coś miłego, to prędzej czy później ten ktoś zrobi coś miłego dla ciebie.
A wtedy ty możesz zrobić coś miłego dla nas.
Na przykład zaprosić nas na farmę na wzgórzach.
A to jest normalnie najlepszy musical w caluśkiej Equestrii.
Musi być dobry, skoro Rainbow Dash tak mówi. Przecież ona nigdy nawet nie lubiła musicali.
Zgadza się. Kucyki co chwila śpiewają piosenki, gdzie popadnie i to bez żadnej zapowiedzi. Kto tak robi?
O Manhattan, ciągle mi się śni. W wielkim mieście życia kocham rytm. Tutaj zawsze, kiedy masz już dość, ja podam ci pomocną dłoń. Gdy ktoś się dąsa, po co złość? Rzuć dobre słowo, pociesz go. Stanie się cud, przeminie gniew i zmieni się wnet w śmiech.
Witamy w hotelu Mój Konik. Panie pozwolą, że zaniosę bagaże do pokoju.
Pod warunkiem, że przyjmiesz w zamian ten klejnot.
Ho, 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 zaraz wydam resztę.
Proszę to zatrzymać i żadnej reszty. Wszystko z siebie dam, pokażę wam, że świat nie jest zły.
Wszystko z siebie dam, poprzeczkę podnieść chcę. Niech w tym mieście znów da się żyć.
Proszę, ja poczekam.
Ach, dziękuję.
Proszę wziąć mój.
Uuu, dziękuję.
Mówią mi, Rarity, tak nie można, przestań, to błąd. Dla każdego serce masz. Nie warto iść pod prąd. Nie robię sobie z tego nic, nie ugnę się, o nie. Kiedy widzę zło, przyspieszam krok i uśmiech piękny ślę.
O Manehattan ciągle nam się śni.
Co jeśli w strasznym korku tkwisz? Nie marudź i zrób to, co my.
Dobrą minę do złej gry.
Wszystko z siebie daj, życzliwość w mieście to rzadki skarb. Wszystko z siebie daj i będzie raj. Miasto moich snów, a w nim ja. A w nim ja.
Pomyśleć, że moje kreacje wkrótce mogą znaleźć się na wystawie na najbardziej wytwornej ulicy w najbardziej wytwornym mieście Equestrii. Ach, to by było spełnienie moich marzeń.
Czy zostało ci coś do zrobienia, w czym możemy pomóc?
Dzięki, ale raczej nie. Kolekcja jest dopięta na ostatni guzik. Wszystko uszyłam z niezwykłego materiału, nad którym bardzo długo pracowałam. Elastyczny, ale się nie elektryzuje, błyszczący, ale gustowny.
To brzmi fantastycznie.
Jedyne, co mi pozostało do zrobienia, to stawić się na wybiegu z ubraniami o 2:00 dziś po południu.
To zabawne, bo na tamtym zegarze wskazówki pokazują, że jest już za 10 druga.
O, na nici i wstążki. Pokazy mody odbywają się po drugiej stronie miasta. Jeśli nie zdążę, to mnie zdyskwalifikują. Taksi!
O nie, pomóżmy jej znaleźć taksówkę. Chodźcie. Już się robi! Hej, koleś! Taryfa wolna?
Kolejka kończy się tam, koleś.
Ha? Co? Czy każdy kucyk w tym mieście czeka na taksi?
Obawiam się, że złapanie taksówki o tej porze w czasie deszczu jest niemożliwe.
Przepraszam, czy odstąpi nam pan taksówkę? Moja przyjaciółka ma niezwykle ważne spotkanie.
Nie ma mowy, niech postoi w kolejce tak jak my wszyscy.
O, halo, jest kolejka, nikogo nie wpuszczamy!
Nie ma mowy!
Powiedziałam nie!
Taksówkarze podjeżdżają do pierwszego kucyka, który stoi w kolejce.
Nowe ośki chodzą jak marzenie. To którą z was ślicznotki mam gdzieś podrzucić?
Fashion Runway Plaza! Za 7 minut zdąży pan?
Też pytanie!
Pa, pa!
Mało brakowało.
Aha.
Czy ktoś jeszcze oprócz mnie ma podejrzenie, że zapomnieliśmy o ważnej rzeczy?
O ubraniach! Dzień dobry, ja na tydzień mody.
Wszystkie kucyki już zebrały się na wybiegu i zaraz zaczynają. Radzę więc stroje zabrać na razie ze sobą i zanieść je do garderoby później.
Ale moje ubrania! Zapomniałam o nich, jak ja mogłam! A! O! To koniec!
Mam tu pani stroje. Koleżanki powiedziały, że są pilnie potrzebne, więc zaproponowałem, że je przywiozę. Wszystko dla tej miłej pani, powiedziałem.
Uratowałeś mi życie! A, jednak zdążyłam. Dosłownie w ostatniej chwili. Witam wszystkie kucyki. Miło mi was poznać.
Rarity, jak mniemam?
A ty musisz być Prim Hemline, gospodyni tej wielkiej imprezy. <laughs> Bardzo mi...
Panno Rarity, dlaczego twoje konkurentki mogły przybyć pół godziny przed czasem, a ty wpadasz 3 sekundy przed spotkaniem?
<laughs> Po prostu mam szczęście, jak myślę.
Kiedy się rozejdziemy, będziecie mieć czas na ostatnie przygotowanie waszych strojów do próby generalnej. Ty swoje pokażesz ostatnia. Mamy tu bardzo napięty grafik, więc spróbujmy być zawsze kilkanaście minut przed czasem. Jutrzejszy konkurs zadecyduje, która z was będzie miała okazję poznać topowych designerów i rozwinąć swoją karierę. Pozostałe kucyki zakończą swój udział w konkursie. Niestety. Możecie odejść.
O, tak się cieszę, że jednak przyjechałaś, Rarity.
O, ja też, ale mam nadzieję, że już wszystko będzie dobrze.
Pewnie mnie nie pamiętasz. <laughs> Suri Polomare z kółka robótek w Ponyville?
O, tak, oczywiście, oczywiście. Ja wiedziałam, że skądś się znamy, ale nie wiedziałam skąd. Nie widziałam cię już tyle lat.
Przeprowadziłam się tu dla kariery w wielkim mieście. <laughs> Okej.
O, fantastycznie, Suri.
Tak się cieszę, że cię widzę. I proszę, startujemy razem w konkursie. <laughs> Okej.
Tak, tak, to powodzenia.
Och, nie liczę na nie. Jeśli chcesz, mogę ci trochę pomóc.
Tak, bardzo dziękuję.
Ojeny, twoja kolekcja jest przecudna!
O, przestań. Jestem pewna, że twoja kolekcja jest równie piękna, albo nawet bardziej.
Nie jest zła, ale nie dorównuje twojej. Weź moje spódnice na przykład. Przydałoby się im jeszcze jakieś fajne wykończenie, ale nie mam pojęcia jakie. <gasps> Właściwie aplikacja z tego materiału świetnie by wyglądała. O, hej, czy przypadkiem masz jeszcze kawałek tej tkaniny?
O, ależ oczywiście, proszę. Mam jej sporo w zapasie.
<laughs> Jesteś pewna?
Jak najbardziej. Słuchaj, miło było znów się spotkać i nie chciałabym być niegrzeczna, ale muszę się jeszcze przygotować, a mam już trochę opóźnienia.
Dzień dobry. Przyszłam pół godziny wcześniej na próbę generalną, tak jak Prim sobie życzyła.
Stań w kolejce za innymi. O rety, ten materiał jest boski, sama go zaprojektowałaś?
O, zgadza się. Jest elastyczny, ale się nie elektryzuje, błyszczący.
Błyszczący, ale gustowny i cała kolekcja ma taki sam cudowny wzór. Dobrze wygląda na spódniczkach, bluzkach i butach.
Och, brawo! Jeszcze nie widziałam nic podobnego.
Ukradłaś mój materiał!
<laughs> Nie ukradłam ci go, okej. Sama mi go dałaś, pamiętasz?
Dałam ci materiał na aplikację, ale nie na całą kolekcję. A w ogóle jak ci się udało tak szybko uszyć z niego ciuchy?
Szybko? Ha! To Coco Pomel. Guzdrała się jak ślimak. O mały włos nie zostałam zdyskwalifikowana.
Robiłam wszystko, żebyś wygrała, więc poświęciłam trochę czasu na...
Cisza! Płacę ci za szycie i przynoszenie kawy, nie za gadanie, okej?
O, jak to się mogło stać?
Och, skarbie, nie obwiniaj się. Kucyki z małych miasteczek muszą się przyzwyczaić do tego, że każdy walczy o siebie w dużym mieście, okej? Czy zdajesz sobie sprawę, jaki masz fart, że jestem twoją mentorką? A teraz leć po kawę!
Och, na mój róg! Jakie wspaniałe popołudnie atrakcji, co niemiara!
A to dopiero początek, bo dziś po południu będzie ich jeszcze więcej.
Najpierw idziemy do fryzjera, żeby mieć wyczesane grzywy.
Stamtąd prosto na obiad do łąkowej tawerny!
A po tym wszystkim? Czy stało się coś złego?
Dostałaś te ubrania, które zaniósł ci goniec hotelowy?
On powiedział, że je dostarczył.
A Suri je ukradła! Dałam jednej z uczestniczek belę mojego wspaniałego materiału, a ona uszyła z niego ubrania podobne do moich i teraz to ja wyszłam na te, które zgapiła od niej! Moja hojność mnie zgubiła, rozumiecie? Zgubiła!
Słuchaj, Rarity, jakikolwiek masz problem, jesteśmy tu po to, żeby ci pomóc. Bez względu na wszystko.
Tak, jasne, no.
Spokojnie, Rarity, nie płacz. Skombinujemy trochę materiału i stworzysz nową kolekcję.
Nowa kolekcja będzie naprawdę nadzwyczajna. Być może jeszcze lepsza niż tamta. Odważna, nowatorska. Mam nadzieję, że jeszcze nie wszystko stracone.
Twilight, zszyj te kawałki tkaniny zgodnie z tymi wykrojami.
Powiedziałaś, że jeśli przepadnie nam obiad w łąkowej tawernie, to zamówisz coś do pokoju i zjemy pracując.
Spokojnie, obiad dostarczą za godzinę. Ale to chyba nie jest problem, prawda?
No wiesz, wtedy to już powinnyśmy oglądać farmę na wzgórzu, co nie?
O, rozumiem. To ja staję na rzęsach, żeby zdobyć bilety do teatru, a wy mi się tak odwdzięczacie? Opuszczacie mnie, kiedy was potrzebuję? O, dobra! Idźcie obejrzeć wieczorem farmę na wzgórzu, a jutro rano, jak przyjdziecie na mój pokaz mody i nie będę miała czego pokazać, to będziecie się też świetnie bawić. O, popatrzcie, to nasza kumpela Rarity i jej kompletna porażka. Czy przyjaźń to nie jest magia?
Rarity, uspokój się. Co w ciebie wstąpiło?
A co wstąpiło w ciebie? O, proszę bardzo, lećcie do teatrzyku! Gratykucykulacje, dziewczyny! Wygląda na to, że już przyswoiłyście sobie zasadę, że w tym mieście każdy kucyk myśli o sobie!
Już. To ostatni strój.
O, nareszcie!
Nie ma za co!
Proszę nagrodzić gorącymi brawami Suri Polomare i jej niezwykłą kolekcję.
Super! Brawo, brawo!
Ten materiał jest tak oryginalny.
<laughs> Co, przyszłaś jednak. Pokażesz swoją skopiowaną kolekcję? Okej.
A teraz Rarity z Ponyville ze swoją świeżą kolekcją. Naprawdę bardzo świeżą. Hotelowy szyk.
Podoba im się. Może jednak uda mi się wygrać ten konkurs. Och, tak się cieszę, że uczcimy to razem. Moje przyjaciółki nie pokazały się. Co ja narobiłam?
Rarity, publiczność cię uwielbia. Może opowiesz wszystkim o swoich nadzwyczajnych kreacjach?
Muszę już iść.
Wracaj, to wprost niesłychane! Wracaj tutaj natychmiast!
Dzień dobry pani. Jak się udał konkurs?
Nie mam teraz czasu. Szukam moich przyjaciółek.
O, one już wyjechały. Widziałem je dzisiaj rano.
O nie! Wróciły do Ponyville, jestem pewna. O, one tak ciężko dla mnie pracowały, a ja im odpłaciłam niewdzięcznością. Co ja narobiłam? O, to dla ciebie.
Ale zaraz, ja nic takiego nie zrobiłem.
O Manehattan, ty jeden wiesz, jak ważna moda dla mnie jest. Lecz zapomniałam się, najbliżsi co dzień wspierali mnie, a ja ich zawiodłam, jest mi tak źle. I sama tutaj tkwię, i sama tutaj tkwię.
Chcę się zobaczyć z Prim Hemline. Zamierzam wracać do Ponyville, ale muszę jej podziękować za...
Nie radziłabym ci zbliżać się do Prim. Jest naprawdę wściekła. Prawda, że tak?
Tak.
Jesteście dziewczyny? Nie mogę uwierzyć, nie wyjechałyście?
Nie przyszłyśmy na pokaz, bo zaspałyśmy. Suri powiedziała nam, że przegrałaś. Bardzo mi przykro.
Przegrałam? Wiecie co? Guzik mnie to obchodzi. Jestem szczęśliwa, że tu przyszłyście, pomimo tego, jak was traktowałam. Wykorzystałam naszą przyjaźń dla własnych celów. Czy kiedykolwiek zechcecie mi wybaczyć?
A, zachowałaś się strasznie.
Słuchaj, Applejack, wiem, że twój element to uczciwość, ale daj spokój.
Zeszłej nocy nie byłaś może w superformie, ale my cię znamy. I nie mam mowy, żeby coś takiego mogło zaważyć na naszej przyjaźni.
Och, dziękuję. Jesteście najwspanialszymi przyjaciółkami, jakie kucyk może mieć. No i wymyśliłam coś, żeby wam wynagrodzić te wszystkie przykrości. Zapraszam was po południu na pokaz wyłącznie dla nas farmy na wzgórzu!
I tak, to się właśnie robi. <laughs> Bardzo sprytnie przekonałam ją, żeby nie rozmawiała z Prim, prawda? <laughs> Ona za nic nie może dowiedzieć się prawdy, rozumiesz? I kocham nasze wzgórze!
Ja cię! To było jeszcze lepsze niż się spodziewałam.
To był odlot! Znaczy, było nieźle.
Jak ci się udało ich przekonać, żeby zrobili prywatny pokaz tylko dla nas?
Pamiętasz mojego kumpla projektanta, który załatwił bilety? Otóż zaproponowałam, że zrobię kostiumy do jego następnej sztuki.
Tu na Manehattanie?
Tak. I dlatego nie będzie mnie w Ponyville przez jakiś czas. Tak chciałam, żebyście zobaczyły musical, a praca dla tego projektanta to dla mnie wielka szansa.
Wiemy. Cieszymy się z twojego sukcesu, ale będzie nam ciebie brakować.
Mogę z wami porozmawiać?
Jasne. Chodź proszę. To jest nagroda za pierwsze miejsce na tygodniu mody. <gasps> To jest moje imię. Przecież ja przegrałam.
Nieprawda, wygrałaś. Suri miała nadzieję, że jeśli nie odbierzesz tej nagrody, sędziowie uznają, że jej się zrzekłaś i pierwsze miejsce oddadzą Suri. Więc skłamała, mając nadzieję, że wyjedziecie stąd i... No cóż, ja też skłamałam. Pracowałam dla Suri już tak długo, że sama zaczęłam wierzyć, że w tym mieście każdy kucyk musi myśleć tylko o sobie. Ale kiedy zobaczyłam, jaka jesteś hojna dla swych przyjaciółek i jakie one są uczynne wobec ciebie, w końcu zaczęłam wierzyć, że czeka mnie jakiś lepszy los. I dlatego odeszłam. Ja przyniosłam coś, żeby ci podziękować.
Przypuszczam, że będziesz potrzebować pracy, skoro odeszłaś od Suri. Czy zechciałabyś pracować dla mojego przyjaciela przy kostiumach do jego nowej sztuki? Na Manehattanie było naprawdę cudownie. Właśnie tam przekonałam się, że czasem w życiu może pojawić się jakiś kucyk, który wykorzysta twoją szczodrość, ale to jeszcze nie powód, żebyś sama przestała być hojna. Nie ma gorszego uczucia niż świadomość, że nadużyłaś wielkoduszności swoich przyjaciół.